Szpital Lebiody. Tu trafiają ofiary plagi Katriony. Jeszcze dwa etapy do końca. Stara Wyzima i piekło. Psia krew, ale jestem mroczny.
Za mało mi płacą.
Król okazał łaskę i wypuścił cię z pierdla, ale nadal obowiązuje cię kwarantanna.
Mianowicie?
Nie wolno ci opuszczać dzielnicy klasztornej.
Chyba żartujesz.
Chcesz się przekonać? Was, Wiedźminów, trzeba mieć na oku.
Niedawno słyszałem, że sprawiedliwość jest ślepa. Chyba muszę się przyzwyczaić.
O co chodzi, Wiedźminie?
Jak idzie śledztwo w sprawie salamandry?
Cierpliwości, Wiedźminie. Dziś w nocy wszystko się wyjaśni.
Mogę jakoś pomóc?
Trzymaj się z dala od magazynów w slumsach. To delikatna sprawa. Twój miecz nie będzie na razie potrzebny.
Magazyny w slumsach, powiadasz. Chyba nie zamierzasz iść tam sam.
To tajna operacja. Jak według ciebie mam iść? Z oddziałem uderzeniowym w pełnych płytach i strębaczem? Wiem, co robię. Nie jestem żółtodziobem. Też mam asa w rękawie.
Nie wątpię.
Co masz na myśli? Zresztą nieważne. Zabaw się dzisiaj. Korzystaj z wolności. A jutro może podam ci jajca Javeda na tacy.
Macie ponoć więźnia z organizacji Salamandra.
Może i mamy, ale to nie twoja sprawa, Wiedźminie.
Chciałbym...
Niczego się nie dowiesz. Ani ode mnie, ani od moich ludzi.
Mam dowód, że zabiłem kuroliszka.
Wielkie bydle. Oto czterysta orenów nagrody. Zasłużyłeś na nie.
Zajmujecie się też potworami?
Tak, płacę każdemu, kto zabije groźnego potwora, ale tylko jeśli przyniesie dowody.
Za jakie mogę dostać nagrodę?
Aktualnie mam pieniądze za kuroliszka, który zaląkł się w kanałach, i drapieżną roślinę mordującą ludzi na bagnach. Dowiedziałem się, że dostarczyłeś dowody na zabicie trzech groźnych potworów.
Zgadza się.
Mam coś dla ciebie. Potraktuj to jako nagrodę specjalną. Weź ten kamień runiczny, przyda ci się. Może za jakiś czas miasto ufunduje następne nagrody.
Bywaj.
No, no. Udało ci się zabić kuroliszka. Oficjalnie ułaskawiam cię w imieniu króla Foltesta.
Nareszcie koniec tego absurdu.
Weź swoje rzeczy ze skrzyni, zanim złapie mnie pokusa, żeby je sprzedać. Pamiętaj o nagrodzie za głowę kuroliszka. Vincent całe dnie czeka na trofea. Przynajmniej mam tu spokój i mogę się zrelaksować. No Wiedźminie, idź po swoje graty, a ja zobaczę, co my tu ostatnio skonfiskowaliśmy. Wygląda na towar pierwszej klasy. Ach, cholernie mocny.
Mocny?
Nie twoja sprawa.
Nie moja. Dlaczego magister wyszedł na wolność?
Ten z salamandry ma możnych protektorów. Nie wolno zadzierać z potężniejszymi od siebie, Wiedźminie.
Mam brać przykład ze Straży Miejskiej i wypuszczać bandytów na wolność, gdy tylko usłyszę brzęk trzosu?
Nie pozwalaj sobie. Nadal jesteś pod obserwacją. Wszystko odbyło się legalnie, bo ktoś wpłacił kaucję.
Wiesz, kto jest tajemniczym dobroczyńcą?
Nie. Przelew przyszedł z krasnoludzkiego banku Vivaldich. Nie do namierzenia. I daj mi spokój, mogę się wpakować w kłopoty przez taką gadkę.
Masz katar?
<laughs> Co ty wiesz o życiu?
Wystarczająco wiele, żeby wiedzieć, że fistech można zażyć na kilka sposobów. Ponoć najlepiej odwinąć skórę i wetrzeć.
Gdzie?
Tam, gdzie możesz odwinąć skórę. Tak, dokładnie tam, Siemko.
<laughs> Zabawne. Jak będziesz chciał kupić fistech od Kolmana w Misiu Kudłaczu, to nie powołuj się na mnie.
Mam kilka pytań.
Pytaj.
Wiesz coś o tym więźniu z Salamandry?
Nawet jeśli, to czemu miałbym ci mówić? Kapitan urwałby mi łeb.
Może dasz się jakoś przekonać.
Może biały proszek nam pomoże.
Mam kilka pytań.
<laughs> Pytaj.
Salamandra musiała zaleźć Foltestowi za skórę, skoro wyznaczył nagrodę za głowę magistra.
To nie królewskie złoto, ale prywatna inicjatywa.
Ciekawe.
Płaci również za brosze zebrane z ciał bandytów.
Kim jest tajemniczy dobroczyńca?
Nie mogę powiedzieć. Ale pośrednik sponsora wieczorami przesiaduje w karczmie. Gość lubi se wypić.
Sprawdzę to. Bywaj.
Spać mi się chce.
Nie do uwierzenia. Wydaje się, że nawet Wyzima ma swoją gorszą dzielnicę.
Kto to?
Spokojnie, to tylko Wiedźmin.
Tylko.
Geralt, witaj!
Co tu się stało?
Ubili Kolmana, tego dealera. Akcja pokazowa. Wybili szybę i wpakowali mu trzy bełty w brzuch. Użyli rozpryskowych grotów, hawekarskiej specjalności. Tylko najbardziej chciwe, pewne siebie skurwysyny mają odwagę handlować tym paskudztwem. Za to idzie się na tortury.
Kto go zabił?
Wiewiórki psia mać. Teraz ludzie będą mówić, jaki to dobry człowiek był, jak pomagał staruszkom. Czuję, że znowu jakiś pogrom się szykuje. Urządzili sobie gówniarze przeklęci listę wrogów i ich usuwają, nie licząc się z konsekwencjami.
Dlaczego Kolman?
Jakiś elfi młokos pewnie przedawkował, więc się mszczą. Na jednym z bełtów był świstek pergaminu z napisem „Handlarz białą śmiercią”. Sprzedawał fistech młodym nieludziom. Po promocyjnych cenach, taka jego mać. Wiesz, jak to uzależnia.
Dziwi mnie tylko, że zdecydowali się na taką akcję w środku miasta.
Czują się mocni, bo się ponoć dorwali do jakiegoś transportu z bronią. Ktoś pękł i zdecydował się z nimi handlować. Osobiście podejrzewam Harena Broga. Co za czasy.
Rozpryskowy grot, który wchodząc w brzuch wychodzi plecami w trzech miejscach, robiąc gulasz z organów wewnętrznych. Hawekarska specjalność. Jest bezużyteczny w walce z opancerzonym żołnierzem. Rozpryskuje się nawet na lekkiej zbroi. Służy do zabijania cywili, okrutnie, na pokaz, ku przestrodze. Domyślam się, skąd pochodziła broń, którą zabito Kolmana. Muszę unikać podobnych sytuacji, zachować neutralność, nie mieszać się.